Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do... Mm, pójdziemy sobie... Ee, pójdziemy sobie do <coughs> płomiennej kuźni. Ale najpierw sobie trochę to enchantuję. W momencie pokonania moba otrzymujesz tymczasową tarczę, która zmniejsza obrażenia o pięćdziesiąt. O, to wezmę sobie. Grabież nie bardzo. Takie zadają dodatkowe obrażenia w ostatnim też wezmę na jedynkę. No dobra, a jeszcze tą halabardę bym zaklnął na coś. Szał, zobaczę. Po pokonaniu moba istnieje zwiększone twojej szybkości. Tak, uuu, ej, to jest fajne. To wezmę sobie na dwa. Hmm. No dobra, jeszcze coś enchantować? Nie. Mogę ruszać do płomienna kuźnia. A dalej już tylko ym, twierdza wyniosłego bloku. Ym, twierdza wyniosłego... Ściszę się trochę. Twierdza wyniosłego bloku i co?
The Fiery Forge, where the Arch-Illager builds monstrous machines that devastate the villages of the overworld.
Płomiennej kuźni. Arcyzłosadnik buduje potężne machiny, które opustoszą osady w krainach podziemia.
It must be stopped.
Trzeba go powstrzymać.
Strike with everything you've got and raze this forge to ruins.
Zaatakuj czym tylko możesz. Zmieć to miejsce z powierzchni ziemi. O, i tu już widzimy monstrum czerwienitu. O, wejdź do kuźni. Najpierw, jak widzicie, mamy tu mm, tą zimową kuźnię, ale może potem stanie się płomienna bardziej. Dzień dobry. Fajnie są kilo. Au, au, ej, to jest silne. Ej, widzowie, przypadkiem kliknęło mi się właśnie to. Mm, nie no, wezmę sobie ten wielki młot. No to trudno. Przypadkiem mi się kliknęło trzy i to mnie uratowało. I, bo przypadkiem kliknąłem. Wezmę może sobie zmienię na coś innego.
Hmm, hmm. Ta zbroja jest ciekawa. Aura zwiększająca obrażenia broni. Otrzymujesz nietoperza jako swojego zwierzaka. Hej, to fajne! A ta moja? Generator zdrowie. Hmm, szybkość ataku wręcz, redukcja obrażeń. Hmm. No dobra, to zostawię sobie na razie tą. Hmm. No i muszę więcej używać tych. Może użyję sobie młota lepiej. Hmm. Co tu jeszcze mamy? Jest tu coś? Nie. Aj! Au! E. Ja już wolę to zrobić na creepera niż szybko. O, ten strzał. Strzał może nie będę używał, żeby zostawić sobie na Cordales. Zobaczę, co on fajny jest. Sobie chęć... Nie, to lepszy jest mój młot. Ale w sumie zmienię sobie na razie na ten dusz dusz. Jeszcze jest coś ciekawego? Nie, tylko lawa. No. I kolejny cios. Znajdź rdzenie kuźni. O, tu jeszcze jest ten pokonany czerwienitowy golem. Aj. Znaczy fajny on jest, bo... O, dziękuję. Ta ściana, ten dziadek to... Yy, ta ściana ma mnie blokować, ale jednocześnie ona y, mi... O, kolejny jest. Ale ona jednocześnie osłania mnie. Dobra, padł dziadek. Jeszcze. Dobra.
O, to tu było chyba już ten pierwszy golem z czerwienitu, z którym trzeba się zmierzyć. No, to muszę do niego szybko podejść, tak żeby mnie nie uderzył. Na wszelki wypadek wezmę sobie... O nie. No dobra, pa. Sporo ich tu. Mm. Ja cię... Ten kryształ jest cudowny. O! Będzie golem z czerwienitu chyba. O, jest. Golem czy różowitu? Nie, <laughs> czerwienitu. Dobra, sorry. O, spowoduj przeciążenie kuźni. Idę najpierw tego golema za... Ma. No ja cię... Regeneracja mi się już kończy. Ja cię dużo ich tu. Muszę przyznać. O, o! Tu jest? No pan golem, gdzie ty jesteś? O, tu jest! O, mamy. Auć. Padłem tą jego minę. Ta mina wcale nie jest taka słaba. Dobra, gdzie... Przepraszam. Gdzie jeszcze mam tą... O, tu. Takie łatwo przed tym uciec.
Hmm? O, pokonało ich wszystkich. Nie no, ten kryształ jest cudowny. O, super! Nauczyłem się nim obsługiwać. Ej, on jest taki dobry. Dlatego mogę go używać praktycznie cały czas. Uuu, wzmocniona kolczuga i duchowy uzdrowiciel. Uuu, jakiś nowy artefakt oraz łuk mocy. Artefakt na razie. Sprawdzę sobie, co to robi. Jestem ciekawy. Leczyć pobliskiego sojusznika, nie poza tym ciebie. Nie. To niezbyt. A ten łuk mocy? Nie. Nadal nie jest tak dobry jak ten płomienny. Hmm? Jeszcze tylko cztery. Zacznę od tego. Hmm? I dalej. O, kolejny? O nie. Auć. Właśnie ten dziadek mnie prowokował mocno. Jest. Dobra, już mi zostały chyba tylko trzy albo dwa. Chyba dwa. Ajajaj. Dobra. Dobra, jeden. Się uda.
O, jest. To wszystko. Chyba. A czy, ale ja to błądzę. Gdzie ja mam iść? Dobra, chyba gdzieś tu. O. Tu. A nie, nie ma. Hmm? Ej, tu jest dużo szkieletów. A, zauważyłem, że mam dynamit. Oj. Wow. Dobra, muszę użyć... O, super jabłuszko mamy. Nie no, ten kryształ jest cudowny. <clears throat> A, tak. Wow. Jeszcze tego dziadka. Dużo to jest tych dziadków. Hmm. Czy jak nie skuś? Ten, nawet nie zauważyłem. <clears throat> A tu nic takiego ciekawego nie ma? Nic. Nic. O! Dobra, to chyba już niedługo będzie ten. Monstrum czerwienicy. Ojeju, no trudno. Na monstrum nie. O, kolejny wielki młot. Dobra, na monstrum jestem chyba przygotowany. Dobra, to będzie gdzieś tutaj. Tak, to tu. Monstrum czerwienitu.
Monstrum. Ej, dobra, ja go pokonam tymi strzałami. Tylko żeby on nie przywołał tych, no właśnie. Ej, one są silne, te kuleczki. A, wow. Silne, silny on jest. Monstrum czerwienicy, to gdzieś tutaj było. Dobra, tylko ja tam muszę wrócić. A, dobra, tu jest. Ty, ja tam mogę wrócić. Ha! Mogę wrócić tędy. O nie, te kulki są mocne. Au, au, au. Yy, dobra. Już mu tego życia dużo nie zostało. Mogę... Trzy. Au, au. Tak. Udało mi się. Totem regeneracji. O, super! On jest świetny. Ekstra. No, ta płomienna kuźnia udało się przejść. No dobra, nie udało, ale prawie się udało. Tak. Super. Tu jeszcze nic takiego nie ma? Ciekawego? Jakichś skrzyneczek albo... Tylko ten pan, czarodziej. Świetnie. A jeszcze ten. Nie no, to monstrum wcale nie było takie mocne. Mi się wydawało, że on jest jakieś... O, użyj wyciągu szybowego. Jeszcze jednak nie koniec, jeszcze... Myślę, że to już końcówka jest. Tylko jak ja tu mam przejść? No to tu. Tu tak. Nie no. Jest!
The fiery forge is destroyed.
Płomienna kuźnia została zniszczona.
The war machines of the Illagers have been smashed.
Maszyny wojenne złosadników do niczego już się nie nadają. Tak! Udało się. Jezus, to nie było łatwe. No ale odcinek nam się już mocno przedłużył. Otworzymy sobie te. Uuu, amulet żelaznej skóry. Nieźle. Super. To widzowie, żegnam was. Widzimy się w następnym odcinku.